Mash up the place.
Siemaneczko, z tej strony Serex, tak. A to jest już ósmy odcinek z Overspeed na moim kanale, ta i właśnie mam nowy pomysł na serię. Mam taką grę Expand Really Extreme. Właśnie to jest Extreme Pack jakiś w dodatku. Ta gra ma słabą grafikę, nawet że ustawiłem sobie na najwyższe ustawienia. Jest fatalna grafika, ale gra fajna. Jak ktoś grał w Colin McRae, czy jakoś tam coś się wymawia, czy ktoś w to grał kiedykolwiek, to to jest bardzo podobne do tego, tylko polskiej wersji. Producent jest właśnie z Polski tej gry i nie powiem nazwy, ale każdy się chyba domyśla. I może dzisiaj na moim kanale pokaże się odcinek taki pierwszy z Expand Really Extreme. Tak, no i tak właśnie mam właśnie dużo gier ostatnio zainstalowałem i nie wiem, z czego jeszcze będzie seria, ale najpierw chciałbym skończyć z tą, bo nie chciałbym dwóch naraz, ale prawdopodobnie będzie Overspeed i te Expand Really. I jeszcze właśnie nie wiem, jak to się wymawia, ale chyba dobrze, Expand Really Extremal. Okej, to już żeby nie przedłużając odcinka z Overspeeda, to co? Zagrajmy i też trochę przepraszam za ból gardła, bo mnie trochę boli gardło i chyba słychać, ale to tam chyba się tak nie rzuca. Dobra, dajemy w karierę i quadro jedziemy naszym. <clears throat> Tak. Dobra. I ciekawe, kto będzie i co nam zaoferuje nasz przeciwnik. Zaoferował nam... O, bardzo dobre rzeczy, które wezmę wszystkie. A jak się przegra, to się przegra, ale silnik jest. Silnik jest najważniejszy. I też przepraszam za skrzypiące krzesło w tle. Za niedługo tego nie będzie słychać. Może. Dobra. O, i też chciał właśnie w tym Expand chyba Reale, to będę jeździł na kamerze trzecioosobowej, bo kamera jednoosobowa jest fatalna. Widać tylko kierownicę od prawej dłoni do lewej, teraz jak widać tutaj na tej kamerze. I postanowiłem jeździć na właśnie trzecioosobowej i jest lepiej. Ale grafika w tej grze w ogóle nie wymiata, jest gorsza niż tu. Ale gra ogólnie jest nawet fajna i prawdopodobnie będzie dzisiaj z niej odcinek albo po zakończeniu serii z Overspeeda. Jeszcze nie jestem pewien, no ale wam tylko mówię.
Tak. Ścigamy się o silnik. Silnik powinien po prostu... <laughs> Powinien po prostu no, bardzo odróżnić osiągi od tych, które są teraz. I samochód będzie szybszy. No na pewno będzie szybszy, jak silnik będzie nowy. No i będą fajne dodatki, to znaczy maska i tylny błotnik, znaczy zderzak, błotnik, zderzak, no. O, uderzyliśmy. Tam, nic się nie stało, ale zniosło masakrycznie. Feniksem się jeździło inaczej od tego, ale do Feniksa prawdopodobnie już nie powrócimy. <clears throat> Teraz Quadro będziemy jeździć. I tak. Okrążenie to już jest drugie. Dobra. 160 na godzinę. O, i wam mówiłem, jednak Dominik, miałeś rację, to było w milach na godzinę, ale w ustawieniach sobie zmieniłem na kilometry. To teraz, jak widzicie, jadę 170, jechałem na godzinę kilometrów. O, już myślałem, że uderzę w tą lampę i tak jakoś po pijanemu to tak wyglądało, jakbym jeździł. Dobra, wcisnę do 50. Pół nitra zużyłem. O, dobra. <clears throat> Przepraszam, ale fatalne, moje gardło jest w fatalnym stanie. Ale dobra. Czego się nie robi dla was, dobra. O kurczę, niedobrze, że uderzyliśmy. Ale no ściąga. Ale to on jest daleko. My jesteśmy blisko mety. No, to więc <laughs> już słyszeliście chyba w mojej... O kurka wodna, znowu drzwi nie ma. Wczoraj też nie było. No te blachy słabe są w Quadro. Blachy albo zawiasy, ale no. <laughs> Fajnie, nie ma drzwi. Tu są. Tu nie ma. Dobra, zwyciężyliśmy. Trwało 2 minuty i 50 sekund. I wygraliśmy. Oto te piękne trzy rzeczy. Zaczniemy od silnika. Mamy przyspieszenie 5,9 na sekundę. A teraz o! 5,2. Max prędkość, moc wzrosła, w ogóle szacun. Teraz karoseria. Maska wygląda tak, jest cała płaska, tutaj ma ładne takie wyrzeźbienie, czy jak to nazwać. A maska 3 Jest z włókna. No szczerze mówiąc pasuje do tej nakładki od zderzaka przedniego. No dobrze, zostawimy, no maska, no nie pasuje tu, kurde, no. Moim, nie no dobra, niech będzie. I teraz tylny zderzak. Jest miejsce na tablicę, są piękne dwie lampki. I jak teraz wygląda? Ja nie mogę. No ten samochód ma tuning full wypas. Wy widzicie to? Ale kurde, jak tu odstaje. Chyba trzeba mieć progi, żeby tutaj te błotniki tu nad kola, o. Ty, bo to masakrycznie wygląda. Tak nad kołem wystaje kawałek. <coughs> O Boże, przepraszam. Ale dobra, zostawimy to, zobaczymy, jak z tym się jeździ. To z tego serio, z takiego masywnego można jeszcze bardziej zrobić. Okej. Dajemy w kariera. Mnie gardło. Może to tak wam nie będzie przeszkadzać w oglądaniu. Dobra. Lamborghini. <laughs> O. Dobra, przegramy to. To już widać, że my to przegramy. Stracimy wszystkie osiągi i w ogóle wygląd karoserii, wszystko stracimy w naszym Quadro. Ale czego się nie robi dla widzów? No przecież on miał lepsze przyspieszenie. Mhm. O Boże, mówiłem, przegraliśmy. My już to przegraliśmy. Samochód jest w fatalnym stanie. No te drzwi, co to ma być? Koło jest żółte. No i kurde, no i bomba. No i co mnie to obchodzi, że przeciwnik się rozbił? Zawsze jak my przegrywamy, to te boty się muszą rozbić, nie? Jest takie dziwne. Nierealne po prostu. I co to daje, jak ja nitro wcisnę? Nic nam nie daje. Na pewno to przegramy. Przepraszam, ale chyba na tym odcinku teraz od tej pory będę trochę mniej mówny, bo kurde, boli mnie gardło, a ten wyścig już jest przegrany. <coughs> Dobra. Tam. Mhm.
Ta. Widać, jak to wygramy, nie? Nie, no może jakieś szanse tam jeszcze są, nie trzeba już od razu, że przegramy, może to będzie do wygrania. Nie, no to już nie jest do wygrania. Zawsze patrzyliśmy, czy przeciwnik z tyłu, a teraz nie możemy patrzeć, bo jest z przodu. Jezus, jak to ściąga, nie no. Boże. No i co mnie to obchodzi, że są trzy okrążenia, jak na początku wbiliśmy się prosto w tego tira, no. Masakra. Boż, tym się... Boż! Przepraszam, ale muszę. <coughs> Musiałem trochę kaszlnąć. Ale to tam... Chrypka po prostu. No nie, no tego wyścigu ja po prostu nienawidzę. Skandal jakiś. Bo ten samochód się na tym wyścigu prowadzi najgorzej, a ta mapa jest taka wkurzająca. Nienawidzę tego toru. Najgorszy tor. Jakim cudem my mamy wszystko naprawione w samochodzie? Samochód się naprawił. Jezus, ja muszę przeglądać ten materiał. Jakim cudem on się naprawił, ten samochód? Co jest? W ogóle nie ogarniam. Jak to się stało, że on jest zielony, a był żółty już? O, i patrzcie, jak bot kochany zwolnił. Może jeszcze jest jakaś nadzieja, bo są trzy okrążenia, zapomniałem. Ale typek ma za dobre przyspieszenie, on się musi teraz rozbić. No i się nie rozbił. Kurde. Ajajaj. Chyba będzie najgorszy i najnudniejszy odcinek z Overspeeda. Dobra. Ajajaj. Dobra, tu już nie ma co się ścigać. <clears throat> Tylko dojechać do tej mety.
O Boże, przykro nam. Mi, bo nasze quadro to... Fajnie, jakbym się tak teraz przebił jakoś. Przez ten murek, kurde. Nie, no to niemożliwe. Kurde, weź, ja chcę całe te auto najchętniej rozwalić. Maski nie ma. Kurde, no to widzę, że powracamy do Feniksa. A Feniks to jest takie auto, że ja żygnę zaraz, no. No kurde, no dobra. Wezmę se tu, zaparkuję. O. No. Musimy się pożegnać z oto tym pięknym samochodem. Jezu, jak ten dyfuzor wygląda. Masakra. Ta, zostawili nam tylko kolor. Są bardzo kochani, kochani bardzo. Nie wiem, to co? Wsiadamy do Feniksa i robimy co? Ostatni wyścig. Przecież nie musi być tak nudno w tym. Możemy się przejechać naszym samochodem. Dobra. Dobra, weźmiemy napęd poziomu drugiego i zakończymy na dziś. Ten samochód wyprzedzi nas. On ma dobre przyspieszenie, nasz przeciwnik. Ja sobie zmienię na tą kamerę. Co? O luju. Ja coś go tak zacząłem pchać, że... A dobra tam. Czy teraz się skupimy i to wygrajmy. Nie możemy płakać za naszym Quadro. Trzeba, no, jakoś skoncentrować się i się cieszyć, że powróciliśmy do naszego Feniksa. O. Bum. Piękny on. Feniks wymiata. O, i go tak nie ściąga jak Quadro. Dobra. Dobra, dobra. Też dziękuję Dominikowi, że pisze tyle komentarzy i daje mi informacje na temat Overspeeda, ale mógłbyś to albo napisać w całości, no, albo nie tak pod tym, bo no po prostu. <coughs> Oj, przepraszam znowu. Dobra, pojedziemy już tędy, bo nie chcę w drzewo walnąć. Znaczy walnąć, uderzyć. A typka tak nie widać.
Okej, no to dzisiaj nie wiem, czy będzie, bo widzicie i słyszycie, znaczy nie widzicie, ale słyszycie po moim kaszlu i chyba słyszycie, że mój głos się zmienił. Boli mnie trochę gardło i nie wiem, czy nagram z Xpad Reale, Expand Reale Extremal, ale nawet nie wiem, czy ja to poprawnie wymawiam, ale mógłbym chociaż jeden odcineczek nagrać. Fajnie by było. Ale lepiej chyba skończyć tą serię, a później zaczynać nową. Ale jeszcze nie jestem pewny. No. <clears throat> I multi, jak wiecie na pewno, bo kurczę, nie wiem, czy ty, Dominik, poprawnie mówisz, nie trzeba mieć jednego internetu, że na przykład dwa lapki na jeden internet, tak nie trzeba mieć, to po prostu nie wiem, ja nie wiem, ale to chyba nie o to chodzi. Ale jak ktoś serio wie i trafił na ten film, to niech napisze. No, <clears throat> dobra. No i chociaż Feniksem wygraliśmy, to nie taka porażka już. Jak Quadro, stracił wszystko. Jezus, nie chce mi się z nim od nowa wszystkiego robić. Bo tyle, co ja się napracowałem na to wszystko. Dobra, może teraz... O, a, to zmieniło tylko sterowność. Może mam pomysł, dobra, ale to już zakończymy ten odcinek, tylko mam pomysł. Będziemy jeździć Feniksem, ale jak tutaj jest te Quadro i będziemy się ścigać o szybsze auto od Quadro, to na przykład już za Quadro, to dopiero wtedy będziemy się brali za tamto auto, a na razie jeździmy naszym Feniksem. Ta. I to chyba na tyle. Dzięki za obejrzenie, to chyba był serio teraz najkrótszy, albo mi się tak zdaje. Do następnego i cześć.